Zapoznanie się z układem i działaniem instalacji elektrycznej motoroweru pozwoli na jego prawidłową eksploatację i konserwację. Źródłem energii elektrycznej w motorowerze jest prądnica i iskrownik. Oto uproszczony schemat instalacji elektrycznej motoroweru, na którym pokazano jej poszczególne elementy. Prądnica, przewód zasilający, wyłącznik, lampa przednia, lampa tylna, prądnica z cewkami prądowymi. Zasadę powstawania prądu elektrycznego wyjaśnia animowany schemat. Wewnątrz obudowy zamocowane są dwie cewki prądowe. Magnesy stałe umieszczone są na kole zamachowym. Wirowanie magnesów powoduje zmianę pól magnetycznych przecinających uzwojenia cewek, w wyniku czego powstaje w nich prąd elektryczny. Prąd wytwarzany w cewkach doprowadzany jest przewodem do zacisku na obudowie prądnicy, a następnie przez wyłącznik do odbiorników na motorowerze. Reflektor przedni. W reflektorze zamocowana jest żarówka dwuwłóknowa do świateł drogowych i mijania. Wyłącznik świateł na obudowie reflektora. Przełącznik na kierownicy umożliwia zmianę świateł drogowych na mijania i odwrotnie.
Na błotniku tylnym zamocowana jest lampa pozycyjna. Lampa wyposażona jest w żarówkę rurkową, osłoniętą czerwonym kloszem. Wyłącznikiem na reflektorze sterujemy również lampą tylną. Światła reflektora winny być ustawione zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Mierzymy wysokość od podłogi do osi reflektora. Przenosimy tę wysokość na gładką powierzchnię ściany. Wyznaczamy oś światła reflektora i granicę górną świateł mijania. Właściwe ustawienie świateł regulujemy przez zmianę kąta zamocowania reflektora. Wzajemne zależności wymiarów, które muszą być przestrzegane przy prawidłowym ustawieniu świateł drogowych i mijania, wyjaśnia nam rysunek schematyczny. Schemat instalacji zapłonowej. Przewód zasilający od wyłącznika do układu zapłonowego. Przewód wysokiego napięcia i świeca zapłonowa. Prześledźmy układ zapłonowy motoroweru. Prąd przez wyłącznik na reflektorze doprowadzany jest przewodem do zacisku na obudowie prądnicy. Od zacisku do cewki zapłonowej do jej uzwojenia niskiego napięcia, a następnie do przerywacza. Styki przerywacza bocznikowane są kondensatorem celem zapobieżenia iskrzeniu. W skład układu elektrycznego obwodu zapłonowego wchodzą cewki niskiego napięcia prądnicy, zacisk prądowy na prądnicy, wyłącznik zapłonu. Pierwotne uzwojenie niskiego napięcia na cewce zapłonowej. Przerywacz. Magnesy stałe prądnicy. Wtórne uzwojenie wysokiego napięcia na cewce zapłonowej. Przewód wysokiego napięcia. Świeca zapłonowa. Zasadę powstawania iskry na świecy wyjaśnia plansza, na której widzimy cewkę zapłonową, wszywkę na wale silnika, kowadełko przerywacza, młoteczek przerywacza, kondensator przeciwzakłóceniowy. Wysokie napięcie wzbudzone przerywanym przepływem prądu w uzwojeniu pierwotnym cewki wywołuje iskrę na świecy. Przewód wysokiego napięcia łączy cewkę ze świecą zapłonową. Sprawdzanie świecy wykonujemy po wykręceniu jej z głowicy silnika. Sprawdzamy odległość elektrod. Winna ona wynosić od 0,4 do 0,6 mm. Z kolei sprawdzamy prawidłowość iskrzenia świecy po połączeniu jej przewodem wysokiego napięcia z korpusem silnika. Żeby nie uszkodzić gwintów głowicy silnika, wkręcamy świecę kilka zwojów palcami, a następnie dokręcamy kluczem. Przestrzeganie zasad fabrycznej instrukcji obsługi dotyczącej instalacji elektrycznej, a w szczególności zapoznanie się ze schematem elektrycznym motoroweru, pozwoli na prawidłową jego eksploatację, właściwe zużycie paliwa, wykorzystanie optymalnej mocy silnika oraz przedłużenie żywotności pojazdu.